Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne lwy w czytaniu miesięcznym dla singli na styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania, miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moje kochane lwy, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie to, co w uczuciach, w uczuciach w zbliżającym się miesiącu dla singli. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie jej przyczyny. Natomiast tuż przede mną, w dolnej części ekranu, będzie karta rada. Jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Lwy, single w zbliżającym się miesiącu. Lwy, single w zbliżającym się miesiącu styczniu. Zaczynamy sobie od pazia buław. On się bardzo często w tym miesiącu pojawia, bo ma też, nie powiem, ale ważne znaczenie. I swoje określone znaczenie, które jest dosyć pasujące do, do wielu kwestii, tak? Także tutaj zaczynamy od tego. Czwórka denarów jako druga. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie uzupełnione. Dziewiątka kielichów w tle. Król buław. Siódemka buław, dziewiątka mieczy. Rada.
Jaka rada? Sprawiedliwość. Dobrze, moje kochane lwy, już zaczynamy sobie wasze czytanie. Zaczynamy od lewej strony. Ehm, paź buław, czwórka denarów, dziewiątka kielichów. Moi kochani, jeśli chodzi o ten miesiąc, możecie z kimś czatować, z kimś pisać, bo jest to karta y, przede wszystkim kontaktu niebezpośredniego, czyli przez różnego rodzaju portale y, społecznościowe, portale randkowe, e-maile, es em esy. W skrajnych przypadkach może być to rozmowa przez telefon, tak? Bo to też nie jest twarzą w twarz. Natomiast właśnie jest to karta ciekawych rozmów. Ja wam powiem tak, ale któreś z was, albo ta osoba, z którą będziecie rozmawiać, albo też wy, w czwórce denarów, no niestety, ale nie będzie do końca otwarta, tak? Tak jakby była bardzo zblokowana na opowiadanie o sobie. Tu chyba nawet nie chodzi o nieśmiałość, to jest raczej niechęć do dzielenia się pewnymi informacjami na swój temat, jakieś takie świadome ukrywanie czegoś. No i ostatnia energia, czyli dziewiątka kielichów, jest to karta zadowolonego z życia singla. Problemem może być tak, może być to, że w tej sytuacji osoba, z którą będziecie pisać, z którą będziecie mieli kontakt, ja bym powiedział, po pierwsze jest bardzo skupiona na sobie, bo to też jest kwestia ego, tak? A po drugie, ona może lubić swój styl życia. W ogóle w tle mamy rycerza buław, to dla mnie jest... Um... Ja nie lubię tej karty. Jeśli chodzi o kwestię budowania relacji, to nie lubię tej karty i zaraz wam powiem dlaczego. Dlatego, tak jak mówię, osoba, którą będziecie w tym miesiącu poznawać, ona może lubić swoje życie, może lubić to, jak ono wygląda. Jeśli chodzi o... Ta osoba zresztą mam, jeśli chodzi o rycerza buław, może być ambitna, może być skupiona na innych kwestiach. I co ciekawe, też w trakcie rozmowy, na, na początku ta osoba może nie chcieć tego powiedzieć, ale ta osoba może nie szukać trwałej relacji. Ona może szukać, um, może nazwałbym to tak, tak jak to zawsze nazywam, zaspokojenie potrzeb fizycznych, ale też może szukać po prostu kontaktu z drugim człowiekiem. Tak może mieć potrzebę od czasu do czasu się spotkać, pogadać. Rycerz buław ma często to do siebie, że po pierwsze jest dosyć ekscentryczny, po drugie jest bardzo skupiony na kwestiach rozwoju i ambicji swoich i nie zawsze ma zbyt wiele bliskich ludzi wokół, tak? Bo bardzo mocno się na tym skupia. Czasem doskwiera mu trochę samotność, no bo wiadomo, jeżeli zbyt mocno się skupiamy na kwestiach zawodowych, rozwojowych, to też jest kosztem relacji międzyludzkich, tak? Bo jeżeli coś obieramy za priorytet, ale to może z czasem jednak przynosić tej osobie pewnego rodzaju no, dyskomfort związany z tym, że ta osoba Nie ma nikogo w swoim otoczeniu. Więc powiem wam tak. Osoba, z którą możecie pisać, albo będzie po prostu potrzebowała pogadać, będzie chciała mieć z, z kimś kontakt. Jeśli chodzi o budowanie trwałej relacji, karty pokazują, że na to otwarta zbyt bardzo nie będzie, natomiast nawet w pierwszym momencie wam tego nie powie. Może po prostu mm, będzie wiedziała, jakie może wy powiecie o swoich oczekiwaniach na początku. Ta osoba y, polubi was, bo, bo rycerz buław, on nie jest, wiecie, totalnie złym człowiekiem. On po prostu nie, albo nie jest dojrzały, albo nie chce z jakichś powodów stałości, raczej się skupia na tu i teraz, yy, raczej się skupia na kwestiach związanych ze swoimi ambicjami, a niekoniecznie ma potrzeby budowania czegoś trwałego. Może po prostu polubicie tą osobę, będziecie mieli dużo punktów wspólnych, bo wy też jesteście energią ognia, tak? Czyli pozostałe energie, czyli baran, lew i strzelec, to są właśnie te znaki przede wszystkim. A to też mówi o pewnych cechach, tak? O których właśnie przed chwilą zacząłem mówić. I, i w tej całej sytuacji ta osoba może na początku z premedytacją ukrywać to, że nie chce trwałości. Może gdzieś między słowami później zacząć wam to mówić, ale może jeżeli zobaczy jakieś wasze oczekiwanie, to nie będzie chciała po prostu was płoszyć, tak, tak to nazwijmy, tak? Dlatego, tak jak mówię, rozmowa może być ciekawa, yy, fajnie może się, yy, się rozmawiać, natomiast nie będzie takiej otwartości, szczerości w każdym temacie. Będą pewne zagadnienia, na temat których nie będzie chęci rozmowy po tej drugiej stronie. Yy, Dziewiątka kielichów też mówi o tym, że i w kontekście was, i tej osoby może być tak, że wy i, i ta osoba, i wy macie swoje życie w miarę poukładane i może po prostu po drugiej stronie nie być tej chęci do tego, żeby pewne rzeczy zmieniać, tak? Żeby tutaj jakoś y, szczególnie się angażować emocjonalnie, tak? Bo, bo tak jak mówię, ktoś może po prostu mieć inne priorytety. Na ten moment skupiać się na czymś innym, y, chcieć y, i inaczej postrzegać swoje spełnienie, niekoniecznie w kontekście relacji. Natomiast dziewiątka kielichów, ona mówi o tym, że ta kobieta, która tutaj jest pokazana akurat jako ta, y, w tej, ta singielka, tak, w tej dziewiątce kielichów, ale to też może być energia tej drugiej strony. Ona z jednej strony jest zadowolona z życia, natomiast ma świadomość tego, że to życie jej mogło być pełniejsze i coś, ym, i można by było jeszcze ym, wprowadzić element właśnie tej drugiej osoby i to by było pełne spełnienie. Natomiast ta osoba z wielu powodów nie chce tego robić, boi się może, e, że coś będzie kosztem czegoś, tak, że, ym, że to będzie też ryzyko, ym, jeśli chodzi o, o plany tej osoby, tak, jeśli chodzi o, o, o jej jakąś niezależność. Dlatego czasem w tej dziewiątce kielichów to jest po prostu czyjś świadomy wybór. Nie chcę mieć nikogo na stałe.
Natomiast y, ja powiedziałbym, że w tej całej sytuacji powodem tej osoby, o którą, o którą tutaj chodzi, tak, tej drugiej osoby, może być po prostu samotność, tak? Że skupienie na rozwoju może, mogło z czasem przynieść odsunięcie się od ważnych osób, tak, od bliskich osób, pozostanie troszeczkę samemu, tak, i, i ta osoba mm, pewne potrzeby ona ma w związku z, z tym, jaką ma sytuację yy, i oczekiwanie też pewne potrzeby niezaspokojone i ona może właśnie w kierunku zaspokojenia tych potrzeb, kontaktu z drugim człowiekiem, właśnie zaspokojenie fizycznego może chcieć tutaj właśnie w waszym kierunku, właśnie w, po to do was przychodzić, tak, żeby tutaj to uzyskać. Jeśli mamy właśnie do czynienia, jeśli chodzi o tło, to mamy właśnie tego rycerza buław, o którym zacząłem już tutaj wspominać, siódemkę buław i dziewiątkę mieczy. Powiem wam tak, mam wrażenie, że wy dość szybko pomimo wszystko yy, zrozumiecie, jak wygląda sytuacja. Zresztą nie ukrywajmy też, to może być karta też kogoś z przeszłości, bo rycerz yy, buław jest ogólnie karta kochanka, tak? Wy możecie zobaczyć twarz tej osoby, albo może też yy, będziecie się martwić, bo może jakaś też przeszłość będzie próbowała do was yy, wracać. Natomiast wasza ogólnie będzie tutaj pozycja lekko obronna, bym powiedział, bo siódemka buław to jest pozycja na zasadzie, dopóki ktoś nie robi czegoś, co, co mi się nie podoba, tak, to ja nie reaguję. Jestem otwarty, rozmawiam, jestem w stanie też tutaj na spokojnie poznawać się, ale troszeczkę też na własnych moich zasadach, tak? W momencie, w którym ktoś robi coś, co mi się nie podoba, no to ja wchodzę do akcji i reaguję. I dziewiątka mieczy jako ostatnia karta to jest karta wątpliwości, tak? To jest karta zmartwień, to jest karta też, ja bym powiedział, nieprzespanych nocy i też takiego dość pesymistycznego myślenia. Więc moi kochani, po pierwsze, to co tutaj widać, będziecie wy dość ostrożnie nastawieni do tej nowej osoby. Możecie też się mm, bać powrotu kogoś z przeszłości, może jakiś kontakt ktoś z przeszłości będzie próbował w waszym kierunku, a wy będziecie tacy raczej nastawieni, nie, nie, to już jest za mną, ja do tego wracać nie chcę. Tak, natomiast będziecie się może tutaj bali, że w jakiś sposób na przykład dacie się przekonać tej osobie, jeżeli macie do tej osoby jakąś słabość z przeszłości, tak? Natomiast dużo będzie takiego myślenia na temat swojej sytuacji, tej relacji. Bardzo prawdopodobne też, dlatego będziecie dość obronnie nastawieni do, do tej nowej na przykład osoby, że ta osoba, która się w waszym życiu w styczniu pojawi, może do pewnego stopnia przypominać wam kogoś z przeszłości. Tak? Możecie widzieć pewne punkty wspólne. Może być tak, że ym, dojdzie do was, że w przeszłości jest rycerz buław, a zbliża się kolejny rycerz buław. I będziecie tacy, nie, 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 nie.
Ja już mam ten etap za sobą, tak? Ja już mam pewne rzeczy przerobione. Ja już wiem, że y, taka relacja się dla mnie nie spełni, tak? Dlatego, tak jak mówię, osoba, która może się pojawić, może też y, wywoływać wasze wątpliwości ze względu na to, że możecie widać, widzieć podobieństwa z kimś w przeszłości. Co ciekawe, no nie ukrywajmy, czwórka denarów, jeśli chodzi o tą osobę, ona mówi zarówno o zamknięciu na taką ogólną szczerość i mówieniu o swoich emocjach, ale też ta osoba może być bardzo mocno skupiona na sobie. Troszeczkę też ta karta mówi o tym, że na przykład o pewnym też skąpstwie, tak? I ta osoba może być bardzo mocno skupiona na inwestowaniu w siebie. Siebie widzieć na piedestale i raczej jest taka, może być to osoba, która przede wszystkim będzie, jeżeli wydatkować pieniądze, to w, w kierunku um, swojego zadowolenia, swojego zaspokojenia. Także, tak jak mówię, tutaj e, pewne cechy tej osoby po prostu mogą budzić wasze wątpliwości, żeby nie powiedzieć wprost, że nie będą wam się podobały, tak? I tak jak mówię, e, ta nowa relacja, ta osoba mm, wywoła dużo w was takiego niepokoju. I, i tak jak mówię, to raczej nie będzie osoba, y, która będzie perspektywiczna. W ogóle patrząc już na tego rycerza y, buław, to ja mam dużo wątpliwości. Zresztą nie ukrywajmy, w pozytywie to jest osoba. Gdybyśmy mieli opisać ją poza znakami zodiaku, potencjalnymi cechami, to y, bardzo charyzmatyczna, ambitna, pewna siebie, y, dosyć atrakcyjna, y, ma, mająca pewną taką y, aurę wokół siebie, że ta osoba może w pewien sposób nas przyciągać, tak jeśli chodzi o chemię. Natomiast jeśli chodzi o negatyw, ta osoba może być właśnie bardzo mocno skupiona na sobie. W negatywie też ta osoba nie zawsze jest dojrzała albo chce budować trwałą relację. Bardzo często też ta karta pokazuje osoba, która bardzo potrze- osobę, która, która bardzo potrzebuje wolności, która bardzo sobie tą wolność ceni i też jest to osoba bardzo często, która próbuje sobie na każdym kroku udowadniać swoją ym, wartość i bardzo często próbuje siebie przekonywać różnymi kolejnymi relacjami, że cały czas mam to, że cały czas się podobam, że cały czas y, y, jestem w stanie y, coś zdobywać, tak, coś podbijać. To jest taka osoba, która też, mówię, ambicjonalnie nawet i do relacji potrafi podchodzić, która emocjonalna to ona zbyt po prostu nie jest, tak? Jeśli chodzi o kartę Radę Sprawiedliwość. Działaj na podstawie swoich doświadczeń, swojej wiedzy, swoich przemyśleń. Bądź uczciwy w stosunku do siebie, do tej osoby też, jeżeli widzisz, że potencjału nie ma, że yy, jeżeli pewne rzeczy w tej osobie ci się nie podobają, to najprawdopodobniej trzeba będzie to powiedzieć, tak? Powiedzieć, wiesz co, ale no twoje podejście w tym temacie nie jest dla mnie okej, tak? Albo ja nie widzę dalszych perspektyw. Wiecie co, to jest po prostu taka y, karta też bycia fair. Jeżeli widzicie, że ta osoba nie, to nie uciekacie, tak? Nie, nie robicie czegoś w stylu z dnia na dzień przestajecie się odzywać, separujecie się, po prostu mówicie, Wiesz co, to i to dla mnie, to mi się nie podoba, tak? To i to, moim zdaniem, dla, ze względu na te cechy, na y, takie sytuacje to nie wypali, tak? Także moi kochani, tutaj bądźcie w zgodzie ze sobą, bądźcie fair wobec siebie. Jeżeli nie widzicie perspektywy, jeżeli te pewne zachowanie tej osoby, pewne cechy są dla was nie do przyjęcia, to po prostu sobie to głośno jesteście w stanie powiedzieć, ale też jesteście w stanie powiedzieć to drugiej osobie, tak? Troszeczkę ryzykując, że ta osoba, nie wiem, będzie y, y, niezadowolona, bo wiadomo, nikt nie lubi słuchać. Ale uważam, że też pewna szczerość y, y, należy się. I względem siebie, i względem kogoś. Po prostu powiedzenie, jak sytuacja wygląda. Żebyście tutaj też nie zrobili nagle takiej akcji, no nie widzę perspektyw, to, to znikam z dnia na dzień, nie wiem, usuwam konto, blokuję tą osobę i, i tak zakończam tą sytuację. Tylko mówię wprost, tak. Też jest moim zdaniem, świadczy o pewnej dojrzałości i byciu e, tak naprawdę dojrzalszym i bardziej uczciwym niż większość ludzi na, w takich miejscach, tak? Bo tak jak mówię, tutaj ta karta też może mówić o tym, że to co już, bo ta karta po, pojawiła się, jeśli chodzi o te czytanie dla singli, kilkukrotnie, co ciekawe. I ta karta też może mówić o tym, że ten kontakt będzie wyglądał w taki, a nie inny sposób ze względu na to, że ta osoba może nie mieszkać w waszej miejscowości, tak? Może mieszkać dalej od was. Dlatego też mamy tego rycerza, bo, bo czasem on, ta, ten kontakt w ten sposób jest po prostu wymuszony poprzez okoliczności, tak? Ym, dlatego też tak, tak jak mówię tutaj, w tej sytuacji widać, że e, ta osoba nie do końca będzie na was otwarta, nie pod każdym względem. Może być tak, że właśnie lubi twój styl życia, pewny brakuje tego dziesiątego kielicha w postaci tej drugiej osoby, ale on może z premedytacją e, wypierać tak, a nie inaczej. No i tak jak mówię, może chodzić też o jakieś przekonania, o cechy tej osoby, o potrzebę ciągłej adrenaliny, ciągłej zmiany, dostarczanie sobie jakichś takich bodźców właśnie stymulujących do z jednej strony rozwoju, do tego, żeby sobie pewne rzeczy udowadniać. Stąd może wynikać wasza blokada, jeżeli zobaczycie, jaka ta osoba jest. Czasem też rycerz buław, który właśnie jest na, tutaj fajnie pokazany na motocyklu, też mi się kojarzy z takimi osobami, które jak mają za dużo stresu, tak, jak potrzebują się uspokoić, to przypuśćmy idą gdzieś i zaczynają odreagowywać na przykład szybką jazdą, tak? Bardzo niebezpieczną zresztą dla tej osoby, bo jest w tej osobie cały czas potrzeba jakiejś takiej adrenaliny, jakichś takich mocnych bodźców, tak? I tak jak mówię, przekonywania siebie, że nadal mam to, że nadal jestem w stanie sobie to, to innym udowodnić, tak? Dlatego, tak jak mówię, wy możecie być w pozycji obronnej do tej osoby i dość tak nieufnie podchodzić i mieć dużo bardzo wątpliwości względem tej osoby. Co ciekawe, ta osoba może wam kogoś z przeszłości przypominać. I może być też tak, że w tym miesiącu ktoś z przeszłości będzie próbował tutaj mm, Do was jakby się dostać, tak spróbować was do czegoś, do, do siebie znowu przekonać. Natomiast wasza raczej pozycja obronna, pewne wątpliwości, bo jeżeli mamy, tak jak wcześniej powiedziałem, pewną słabość, to może to, to później tak właśnie z jednej strony tej osoby nie chcemy, a z drugiej tak jakbyśmy troszeczkę ze sobą walczyli, żeby tej osoby nie przyjąć, tak? Natomiast jeśli chodzi o radę, uczciwość wobec siebie, chłodna analiza za i przeciw, e, uświadomienie sobie, co będzie oznaczało, e, co będzie oznaczał taki, a nie inny wybór, przede wszystkim dla nas. No i powiedzenie sobie wprost, szczerze, e, jak ta sytuacja wygląda, jak ta osoba z mojej perspektywy się prezentuje, tak, co na tak, co na nie. I powiedzenie też potencjalnie osobie, o którą chodzi, że przepraszam bardzo, ale ze względu na takie, takie i takie twoje cechy, no ja nie widzę potencjalnej wspólnej relacji, naszej potencjalnej wspólnej przyszłości. To jest karta takiego yy, ogólnego bycia uczciwym, sprawiedliwym, fair wobec siebie i wobec innych osób w naszym otoczeniu. Dobrze, moje kochane lwy, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.